Hello, chłopaki.
Hello.
Co wy tutaj robicie w takiej gorączce?
Czekaj, przełożę klucz.
To jest dzisiaj upał niesamowity.
Jest upał, brak ciepła, Bucholcowa rzekła.
A, takie coś.
Takie było powiedzenie.
Ty, Bodzio, ty tutaj już masz wszystko pomalowane?
Tak. Naprzeciw, po przeglądzie.
Zobaczcie, to jest nówka sztuka. Nie, Mariusz?
Gdzieś nas było dwóch, to szybciej szło.
Nówka sztuka, no zobaczcie, jak mu to poszło tutaj. Naprawdę. I taki koderek też idzie zrobić, Bodzio?
Tak.
No się pytam, bo chcę wiedzieć, czy coś, jak to żeś tu zrobił.
To tam Michał. Michał to kupieć.
Co Michał? A, Michał to kupił. No widzicie. A ja myślałam, że Bodzio tutaj tak to tutaj
Tak dobrze to nie ma.
5 minut tak wyczarował. No co tak tutaj kręcisz?
Słomę na wał. Osłona jest ta, co była.
Myślałam, że lody kręcisz, a tutaj...
Na knuplu?
No. To coś powiesz o jakimś kręciu.
O! Podjeżdżaj ciągniczkiem i wystawiamy na park maszynowy.
Kurde.
A, tu muszę jeszcze zieleninę obmyć. Taka zielenina tam została.
Mhm. Jeny, zobaczcie. Tutaj normalnie jakieś naklejki mają.
To były. To były.
Tak?
Tak. Z tymi naklejkami była kupiona ta kosiarka w 12 roku.
Aha. Teraz wam mogę tutaj pokazać wszystko. A tutaj co jest, że hak, że to można co zawiesić?
Gdzie?
Nie, że to do góry, nie?
Jaki hak? Gdzie?
No tu z tej strony jest namalowany ten hak.
A, no dźwigać to można.
No, że dźwigać, nie?
Do przeładunku pewnie, albo co?
A tu od Waryńskiego.
Tak, to musisz pokazać, bo jest dużo lepsze.
Michał. A tu nie masz jednej śrubki?
Nie, to więcej otworów było.
Aha, aha, tutaj tak samo.
I dałem podkładek tam jeszcze nalałem.
A. No to z firmy Waryński tutaj jest ten.
Są blachy dużo grubsze, jak tu były.
Blachy, tak?
Tak.
Grubsze są?
I ta z otworami jest plandeka. U Marcina z Michałem zakładali, to nie było otworów do przykręcenia.
Aha.
No.
Jest teraz głośno, bo rumot jest i pies szczeka.
No.
Mariusz 328 jedzie.
No tak się prezentuje tutaj. Ładnie. To jakieś siodełko tu ma?
Nie, może tam było.
Tam.
Wilgoć może było.
A. Tak, musisz, Bodzio, tutaj ładnie zrobić, jak sobie. Pamiętaj. O, zobacz, tu jeszcze dobrze, że ruszyłeś, bo zobacz, kapie tutaj. Widzisz? No. I wtedy rury gniją. No, no, zobaczcie, ile deszczu. Chociaż tutaj trochę zobaczymy wodę jakąś.
Tam to musimy. Nie masz zapinków?
Nie, no skąd mam mieć? Jeszcze nie jeździł nigdzie. Ty, Mariusz, to cały czas kapie. No. Teraz wyszedł, gdzieś poszedł, nie wiem.
Nie. Powoli mieszam. Jeszcze?
Jeszcze trochę. Dobra.
Nie, to za dużo teraz.
No to trochę cofnę.
Teraz za dużo, no to cofniesz. O, ty, akurat. Akurat. Ty, Bodzio, ty tak nie ciągaj tych blach, bo ty to powyginasz. Zobaczcie, wczoraj Mariusza obcinałam. Zobaczcie, jak tam wygląda. Podoba wam się ta fryzura? A Bodziowi już odrastają. Już kurczę. Bodzio już ma poodrastane. Nawet będzie trochę i...
Stój, odwrotnie założyłem.
A, jak tu widzisz, jak ty tutaj robisz, to ty...
To nie wejdzie?
Nie, no to jest prawidłowe cięgło, nie jak dzisiaj.
Chyba
Swoimi łapami to wiesz.
Jak to tam gdzieś odkacz koło kosiarków?
A co, nie jedzie spróbować?
Nie,
Nie. To weź, uważaj.
podniesie?
No.
Zobacz, jak podnosi.
No, widzę.
Podnośnik był po regeneracji.
No. Super, zobacz, jak jedzie. Trzyma. Opony chyba będziesz musiał przynieść, bo tu są na oponach, nie? Czy nie? Nie wiem. Może przynieść dwie opony. Albo jedną. Zobacz, jak podnośnik trzyma, nie? Trzyma podnośnik, nie?
Podnośnik o.
Troszkę waży, nie? Tak się...
400 kilo prawie. Odchylenie jest dość długie.
Tak, tak, do tyłu, nie? Tak.
Muszę coś podłożyć pod stopkę.
Może jest gdzieś jakaś cegła.
Do zachodniego bym tak nie wszedł.
No nie? No i jest coś znowu zrobione, nie? No. Bodzio znowu coś zmontował i idzie.
Wymiana handlowa.
<laughs> Bodzio, ja mówię, znowu coś żeś zmontował, nie?
No dziś w dwóch robiłem.
No tak, ale jest do końca to ci Mariusz pomógł, ale
A, koło kosiarki. O, tu już są trzy.
są trzy kosiarki, tak.
Są trzy.
A, ja wiem, coś tak przyszłeś tutaj, to będziesz zaraz wiśnie pewno ja tu w tym cieniu.
W cieniu.
Nie, daj, to jest moja! Dawaj mnie tu. Ja już sobie ją opatrzyłam. Nawet kamerką pokazałam, ale ty tu już zobacz to, jak on je. Fu.
Za dzieciaka to była najlepsza pora, jak już były świętojanki, potem wiśnie, czyli porzeczki najpierw.
Świętojanki to porzeczki.
No, nie było tak słodyczy jak dziś, że się dzieciak położy w sklepie i wali nogami i aż się kafelki odrywają na podłodze.
Ty w cieniu fajnie, nie?
No.
A.
A tam na tym słońcu to, że się dzisiaj z Mariuszem wygrzali tak.
Ale i też było ciepło.
No.
Dziś to już była kosmetyka. Paski, osłony. Są tylko te blachy górne nowe, bo to ten oryginał to już te są grubsze warińskie dużo, nie?
No tak.
A kiedyś było, jak famarolki jeszcze składałem, tu kilka było na gospodarstwie famar. Ta jest pierwsza od rzemieślnicza, jak to tak zwana. To jak się plandekę przykręcało, to w koło był taki płaskownik, taka blacha, nie? Z 1,5 centymetra do 2. To się trzeba było nacelować. Uff.
No ja.
No teraz jedna do Perkinsa, jedna do 60, a twoja mała do 28.
Mariusz też przyszedł na wiśnie.
Obserwuję.
W cień trochę chociaż i
Będzie wolna sobota.
żegnamy się z wami.
Przy sobocie po robocie.
I do następnego filmiku z nami.
Bye bye, trzymajcie się zdrowo i młodo.
Bye bye.
Nara.
Teraz Sebastian wjeżdża.
Dobry, dobry.